Witam. Dzisiaj z innej beczki. Jestem na wczasach. Polańczyk, Zacisze 21. Dom do wynajęcia. Bardzo polecam. Fajne, miłe miejsce. Cisza, spokój. Nikt nie żyga aviomarin. Miejsce na wszystko, co młodym tygryskom jest potrzebne do szczęścia. Jak żyć? Piękny widok. Teraz jest pora akurat 8:43. Piękne, chłodne, zimne, rześkie poranki. O, będziemy pić kawkę, herbatkę, kto co woli. Tarasik jest, jaki widać. Widok jeszcze ładniejszy. <clears throat> Także pokrótce tak to ono właśnie wygląda. Dzisiaj byłem z wykrywaczem w sumie. Tak na chwilkę tu na tej polance, tam zaraz za domem, znalazłem parę pultapsów oraz nie wiem skąd łuskę Mausera. Także fajne miejsce do eksploracji. Dzisiaj wybieram się też na tamtą wyspę. Zacisze 21 w Polańczyku. Dzięki.